Jest to odkurzacz, który nazywamy potocznie 360. Całe środowisko naokoło jesteśmy w stanie łatwo tym odkurzaczem obsłużyć. Odkurzacz jest odkurzaczem modułowym, składa się z 5 elementów, które są rozmontowywalne. Jeżeli potrzebujemy odkurzyć powierzchnie, które są gdzieś wyżej, na co nie pozwala nam użycie zwykłego odkurzacza, elementy możemy w bardzo łatwy sposób poodpinać. Możemy odkurzyć trudno dostępne miejsca na podłodze, ale też gdzieś wysoko na sufitach. Jeżeli trudnym do odkurzenia elementem są schody na przykład, to możemy odczepić ten element i trudno dostępne miejsca, stół, schody, samochód możemy odkurzyć tylko i wyłącznie przy pomocy samego odkurzacza wygodnego do ręki. Dodatkowym wyposażeniem tego odkurzacza jest turboszczotka, więc jeżeli potrzebujemy odkurzyć miejsca tapicerowane, gdzie na przykład nasza pociecha zostawia sierść, to używamy turboszczotki. Każde miejsce bez problemu taką turboszczotką dojedziemy. Jest również końcówka typu szczelinowego, której możemy bez problemu użyć właśnie w bardzo trudno dostępnych miejscach. Taki odkurzacz bardzo ułatwia nam życie, dlatego że nie musimy dodatkowych akcesoriów wyciągać do standardowego odkurzacza, tylko mamy go zawsze pod ręką. Urządzenie jest lekkie, poręczne i bardzo łatwo jest go wyczyścić przez otworzenie komory i opróżnienie zbiornika, w którym zbierają nam się śmieci.